Słuchajcie, pierwsza rybka dzisiaj. I tak te białe podam w zestawie na gumce, słuchajcie. Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj zimowo aura. Rozpadało się w nocy, śniega nasypało. Spróbujemy złowić jakiegoś karpia z rzeki. Słuchajcie, dwie gruntówki, karpiówki, sygnalizatory. Także nie przedłużając, zapraszam was na film. Życzę wam miłego oglądania. No i ja się do końca rozpakowywuję. Zanęta wam potem pokorza, przynęta na hok i ciepia do wody. Tak, słuchajcie, pierwsza wędka leci na kuleczka. Rozmiar kuleczka czternastka na przyponie na fluorokarbonie zero trzydzieści. Do koszyczka zaraz zanęta, słuchajcie. Całe wszystkie zestawy mam ze skrętką porobione dzisiaj. Już nabiją zanęta do kosza, zanęta mam zrobiono, to wam potem pokażę tako ciemno. I do tego mikropelet, słuchajcie. I robimy pierwszy rzut do wody. Nowe miejsce, nigdy tu jeszcze nie chytał. Także próbujemy złowić jakiegoś zimowego karpia. Tak, jedna wędka zaciepnięta, słuchajcie. Teraz drugo na plik białych. Tutaj mam akurat cienki zestaw zrobiony. Hoczyk czternastka. Przypon zero szesnaście. Koszyk założyłem czterdziestogramowy, myślę, że go nie będzie znosiło. Zanęta w koszu nabito, szybko białe na hoczyk. No i robimy rzut drugą wędką, słuchajcie.
I teraz pozostało tylko czekać na jakiś brani. Tak, słuchajcie, siedzę tutaj w tym miejscu na tej rzece już jakoś godzinka, na razie bez efektu. Jedna na białe, jedna, że teraz ciepnął na mały pelecik osiem milimetrów. Spróbujemy na to, słuchajcie, no a jak nie, jak się tu nic nie będzie na tym stanowisku działo, to przynda kawałek dali spróbuję, bo tam mam też takie miejsce wybrane. No i zobaczymy, zobaczymy co tam będzie. Póki co, tak jak godą, no fajnie, śniega troszkę nasypało. Fajna atmosfera nad wodą, słuchajcie. I obejrzymy. Mamy już piątego grudnia dzisiaj po Barborce. Także jeżech ciekaw, wam powiem, co się będzie działo tu na tej rzece, czy uda mi się coś złowić. Tak, słuchajcie, no nic się nie dzieje tutaj na tym miejscu. Biera manele, plecak, siedzisko, słuchajcie, i maszeruję w dół rzeki. Zobaczymy na innym stanowisku, czy się po prostu uda co jakąś rybka złowić. Także widzimy się tam na miejscu. Jak już na nowej miejscówce i spróbujemy tutaj, czy cokolwiek będzie się działo. Może się okazać, że jest tutaj troszkę głębiej, słuchajcie, i, i po prostu to styknie, żeby, żeby skusić jakąś ryba, cokolwiek. Kiero może tu jakaś koczować. Białe na haczyku, słuchajcie, i robimy rzut do wody. Tak, słuchajcie, w nowym miejscu obie dwie wędki już zaciepnyte. Drugą mam ciepnyto po prostu na jeden pelecik o smaku Robin Reda. Spróbujemy. No i co jeszcze powiedzieć? Siadą, czekam. Zaś zaczyna coraz to bardziej śniegiem sypać. Obejrzymy, to jest. Więc już miejsce nie będę po prostu obławiał. To jest drugo miejscowa, co chcę sprawdzić. I obejrzymy, czy uda się tutaj coś złowić. Już wam pokazuję, jak to tu wygląda.
Jest, słuchajcie, pierwsza rybka dzisiaj. I coś holuje na białe. I słuchajcie, mam karpia. Już go podbieram i, go, i wam go pokazuję. Słuchajcie, taki karpik pierwszy zimowy, <laughs> taki malutki, ale cieszy niesamowicie. Zobaczcie, rzeczny karpik, elegancki. Szybko zdjęcie i wypuszczą go do wody. Tak, słuchajcie, taki. Jeszcze raz wam go pokazuję. Na białe. Już go wypuszczamy nazad do wody, słuchajcie. Płynie maleńki. Pierwsza rybka udało się złowić. Piękny, rzeczny karp. Nie za wielki, ale jak na ta pora, wam powiem, i nowo miejscowa. Cieszy mnie to fest, fest. No i co jeszcze powiedzieć? Zmiana miejsca, jak widzieliście, opłaciło się. Tam było troszkę płyci, tu może troszkę głębi. Ta ryba tutaj bardziej się trzymie tego miejsca. Nie wiem, bo echosondy nie mam, żeby sprawdzić dokładną głębokość. Tyle to se koszyczkiem zbadą. No i co? Wędki przerzucone. Jedna poleciała na kulka piętnaście milimetrów, drugą dali na białe trzymia. I zobaczymy, co się będzie dalej działo. Także fajnie się usiedzi, bo ręka rybą czuć. Co do zanęty, słuchajcie, to już wam pokazuję mój miks. Co do zanęty, słuchajcie, to mam taki miks ciemnej zanęty z mikropelecikami. Jeden tu mam mikropelet czosnek, drugi też tam jakiś rybny. I po prostu tak wygląda moja zanęta na dzisiejsze chytanie.
Na razie cisza, dalej siedza. Nic, nic więcej się nie dzieje. Ani brania, teraz mam obydwie wędki przeciepane na plik białych. No i obejrzymy dalej po prostu. Może także trafił, że tego jednego karpia wyciągnął. Nie wiem, zobaczymy. Może jakoś inna rybka się skusi go, no nie, nie, niekoniecznie kaper, ale oby nawet jakoś płotka, żeby pobrała. Bo miejscowa tutaj jest, wam powiem, widać elegancko. No i co że chciał powiedzieć. Posiedzę jeszcze dwie godzinki, zobaczę, co się będzie działo. No a ty, Dawid, nie przypol tamtej zupy, jak ten film oglądasz, bo wiem, że do mojego filmu rosół gotujesz, także pozdro, byku. <laughs> Tak, słuchajcie, zrobiłem teraz taki myk, już wam pokazuję. Zrobiłem sobie nowy zestaw, że dam białe po prostu na włos. Słuchajcie, jak widzicie, haczyk malutki z gumeczką i po prostu białe nabija na ta gumka tym przyrządzikiem. Trzy białe, słuchajcie, tu cyk. O. I pyk. I tak te białe podam w zestawie na gumce, słuchajcie. I tak to poleci do wody. Tak, słuchajcie, widzowie, no niestety nic więcej mi się nie udało złowić. No i co? Pomału się będę pakował niestety. Zima, wam powiem, bo coraz to chłodniejsze się teraz zrobiło, że już mam kapuca, czopka, naciepny to tuky, zapnyty do samego końca, wam powiem, i, i troszkę piździ i po rękach, bo że chcę rękawic ze sobą nie wziął. Także ja się zbieram. Dzięki za, dzięki, że oglądacie moje filmy. No i dziękuję też wspierającym kanał. Pozdrowionka. Widzimy się w następnym filmie. Nara.